Witam Was w drugim oficjalnym odcinku mojej serii Let's Play Metin dwa. No no, teraz, mając konto trzynasty level, szukamy sobie Metinów w mieście numer jeden, czyli M jeden. Level tych Metinów to piąty i dziesiąty level. Metin to taki świecący głaz. Nieważne co z nich dropnie, nieważne, że dostaniecie expa. Po ubiciu takiego Metina wyskoczą wam Yang. To, no, za dużo ich nie ma, ale to zawsze coś. Wiesz już o co chodzi. Ubij dziesięć takich metinów. Może to zająć dzień lub dwa, może na jedną godzinę. No, możesz po dropieniu takich metinów możesz sobie ulepszyć E Q do plus pięć. Myślę, że już masz już piętnasty level. No, spokojnie możesz sobie jechać dalej. Ale to nie chodzi o piętnasty level. Chodzi o to, żeby sobie expić. Możemy przejść teraz do wioski numer dwa. Tam sobie no, szukamy, dropimy, bijemy sobie dzikuski i wszystko układa się tak jak po naszej myśli. Dalej to każdy wie. Jest taka kwestia, że musi nam skill wejść na siedemnastym punkcie. Oczywiście nie jest to takie proste, ale myślę, że sobie jakoś dacie radę, jesteście bardzo mądrzy. Umiecie grać w Metina, więc sobie jakoś dacie radę. Jeżeli nam się to nie uda, musimy potem podejść do staruszki, cofnąć sobie skilla na siedemnasty punkt, zresetować sobie skille i cały czas dojść. Pamiętajcie, że skill M jeden musi wam wejść na siedemnastym punkcie. Co jeszcze? Na pewno na dzikuskach bijemy sobie do dwudziestego ósmego levela. E Q takie dobre nam nie jest potrzebne. Oczywiście są takie typu eventy, czyli jakby święto Metin dwa, gdzie jest dużo kamieni, dużo graczy bije sobie metiny, jest taki na pustyni, taki zlot w oazie. No i jakoś sobie musicie dawać radę, oczywiście. Wszystko sobie ekspimy, sobie pomalutku, tak idzie nam jak na tacy. No i wszystko jest elegancko. Musimy sobie na pewno zarobić jakiś yang, można sobie je kupić. I tak, mamy trzy rodzaje koni. dwudziesty piąty level jest to koń zwykły, trzydziesty piąty level koń opancerzony, pięćdziesiąty level koń militarny, czyli koń wojskowy. Na wszystkie te konie trzeba zrobić misję i mieć oczywiście medal konny. Pokazać, po pokazaniu go stajennemu otrzymamy sobie konia. Na wyższym poziomie, na podstawowym, na zaawansowanym.
No i tak, musicie sobie grać, wbijać tam level i nagle przychodzi nam level trzydziesty piąty. Co trzeba zrobić? No. Na pewno konia wojskowego, opancerzonego, koń bojowy, kupić sobie dobrego S M S-a i pomalutku jechać sobie aż na orkach może do czterdziestego któregoś levela, piątego, szóstego, siódmego. Potem wbijam level pięćdziesiąty, konia militarnego, porządne Q plus dziewięć i na V jeden możemy sobie naginać do sześćdziesiątego levela. Następnie jedziemy dalej, czy czytamy kamienie duchowe, jedziemy do siedemdziesiątego. Dobra. <laughs> To jest tak tylko w skrócie, oczywiście ja wszystko będę tłumaczył. No i potem do dziewięć dziewięć to jest bardzo łatwo w grocie wygnańców, ale to nie o to chodzi. Trzeba bardzo się starać. Dlatego za chwilę odmówimy wspólną modlitwę, żeby się wam wszystko dobrze układało. Ale teraz zacznijmy tak. Na każdym z filmików to pierwsze. Będę na początek włączał super muzę. Wszystkie notatki, dwa. Wszystkie notatki będę sobie spisywał w notatniku, żebym wiedział, co wam powiedzieć. No i trzy. No trzymajcie kciuki, aby wszystkie moje słowa wypaliły. No i cztery, oglądajcie dodatkowo Let's Playa Buena Costa, Let's Play Metin dwa kropka P L hash, czyli te taki K K kratka i, i zero ileś zero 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 jeden zero zero dwa i aż do zero zero trzy siedem na razie wyszło. No bo jak już wspominałem, jest siedemnastego wrzesień dwa tysiące dwunastego, więc ten czas ucieka bardzo szybko. No, szkoła, dużo zajęć, trzeba się uczyć. Oczywiście czasu na grę nie ma. Ja osobiście mam dwudziesty drugi level i sobie jadę pomalutku. Gram na serwerze Kronos, oczywiście bardzo go polecam. Kronos i Solar to dwa najlepsze serwery. Serwerów jest dwadzieścia sześć. Oczywiście mieli łączyć serwery, ale na razie nic nie złączyli. Nic mi o tym nie wiadomo. Serwer Kronos i Solar, dwudziesty trzeci i dwudziesty szósty są to dwa najlepsze serwery pod względem handlarza. Dużo jest tam graczy, dużo handlują i tanie są towary. Bardzo łatwo można wszystko kupić. A teraz odmówmy wspólną modlitwę na błogosławieństwo dla was, żebyście po prostu dobrze grali w Metina. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego jest. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
No Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Tak, tak jak powiedziałem, modlitwa była wspólnie odmówiona. Może szybko, ale po prostu no musicie wiedzieć, co robicie. No. W następnej lekcji Let's Playu bardzo dużo wam powiem, mam bardzo dużo do przekazania, bardzo dużo materiału, więc oglądajcie mnie na żywo. Pozdrawiam.